Hej! Powiem wam, że dzisiaj naprawdę zrobię szaloną rzecz, ponieważ wsiądę w pociąg i pojadę do Yokohamy i Kamakury. Yokohama to jest takie miasto położone troszkę pod Tokio, Kamakura jest jeszcze trochę dalej i tam jest taki wielki Budda. Zapewne wiecie, o co mi chodzi, a jak nie, to to dzisiaj się przekonacie. Zapraszam do oglądania. No i oczywiście wiecie, no, łapki w górę, komentarze i zamawiajcie bezpłatny katalog, ponieważ jest naprawdę tego warty. Nie mam pojęcia, czy to w kamerze widać, ale tam jest góra Fuji. Ale miałem turbo farta. Zasnęło mi się w pociągu i akurat obudziłem się, jak była moja stacja. Jestem już w mieście Kamakura i idziemy teraz zobaczyć, a raczej jedziemy busem e, tego wielkiego Buddę i po nim wracamy do pewnego lasu. Jeszcze nigdy nie widziałem tak małego miasta z taką ilością ludzi, naprawdę masakra. Idziemy teraz do Daibutsu, czyli po prostu Budy. Człowiek chce się pomodlić do grubego i musi jeszcze hajs zapłacić. Nie no, żartuję, jest spoko. Tylko dwieście jen, to jest e, dwa euro. Nic, nic nie kosztuje to. To miasto przypomina mi takie typowe polskie miasto nadmorskie, typu jakiś Kołobrzeg czy Ustka. Naprawdę jest małe, jest dużo ludzi, wszędzie można kupić jakieś lody i tego typu rzeczy i jest drożej. Kolejny bilet do kolekcji. Czas na onigiri. Mm. Dzisiaj jest ze trzydzieści stopni, naprawdę bardzo, bardzo ciepło. I jesteśmy teraz w cave'ie, znaczy nie w cave'ie, w jaskini. I patrzymy w ogóle, co tutaj się dzieje.
Wracamy do centrum i jedziemy do lasu. No tak zapchanym pociągiem to chyba jeszcze nigdy nie jechałem. Gdy w Polsce każdy się wtrynia na chama do autobusów, tutaj robią się kolejki i po prostu każdy wchodzi po kolei. Naprawdę mega świetne to jest. Właśnie byłem świadkiem, jak starsza kobieta dała miejsce młodej kobiecie z dzieckiem. Wow. Szacun. Zbliżamy się do lasu. Nazywa się on Hukuchi Temple. I czeka nas kolejna kolejka, jak widzę. Kolejka to mało powiedziane, ona ma ze sto metrów. Naprawdę, do lasu. Czekamy już prawie godzinę. Już prawie jesteśmy na miejscu i zobaczcie, że nikt nie wraca. Ja myślę, że tam wszyscy umierają już z tego wycieńczenia i czekania. Nareszcie to mam. Po godzinie czekania. Ciekawe, czy będzie warto. Więc tak wygląda las bambusów. Naprawdę czuję się w nim jeszcze mniejszy niż, niż jestem. <laughs> Czekaliśmy godzinę, a w lesie się było może dwadzieścia minut, naprawdę. Lekko, powiem wam, przereklamowane. <laughs> Ale było fajnie, były fajne zdjęcia, no fajne bambusy oczywiście. Idziemy teraz coś zjeść, ale myślę, że już nie w tym mieście, a pojedziemy do Yokohamy. To miejsce wygląda jak takie miejsce spotkań w jakimś anime, takim wiecie, szkolnym, gdzie zawsze wracają po szkole taką właśnie drogą. Mega fajnie wygląda to. Ohajo, jesteśmy już w Yokohamie i idziemy właśnie do największego w Japonii Chinatown. Coś zjeść, pooglądać, może coś kupić, zobaczymy.
You only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. But you let her go. Uh, uh. Look, see, I remember when I met you as a sophomore. Started out as friends, but I knew that we would want more. Hit your favorite restaurant with your favorite dress on. That's one of my favorite memories that I've kept on the road with me. I know it's crazy how things change so quick. Went from rock bottom to all this fame and
Nic z tego nie rozumiem, ale biorę to. No, żeby w Japonii jeść chińskie jedzenie, koniec świata. <laughs> To wygląda, jakbyśmy byli największymi grubasami. <laughs> Ile rzeczy. Ale krewetki naprawdę są świetne.
Mm. Kupiłem trochę suwenirów dla znajomych i teraz lecimy em, zwiedzić trochę miasta, póki jeszcze jest w miarę jasno. No i wracamy już do Tokio, do Shibuyi, a potem do domu.
You only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Ooh, oh, ooh, oh.
Ja już jestem w domu od jakichś trzech godzin, ale zagadałem się z hostami. Troszkę mi poopowiadali na temat anime, na temat różnych słów w Japonii i teraz zabieram się za oglądanie dalej e, anime i, i piciem fanty. <laughs> Więc do zobaczenia do jutra. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Łapki w górę, komentarze i zamawiajcie swoje bezpłatne katalogi, które macie w pierwszym linku. Pamiętajcie, że zamawiając katalog Was to nic nie kosztuje, a mi to pomaga, więc no dziękuję i do zobaczenia. Pa, pa.